Cześć! Dzisiaj witam Was z tego nietypowego miejsca, ponieważ przychodzę do Was z nietypową informacją. Otóż już w grudniu odbędzie się premiera edycji zimowej Podręcznika Mężczyzny. Jak zawsze znajdziecie w nim kilka rozdziałów wprost napakowanych treścią, a także to, co wprost uwielbiacie, czyli bezpośrednie linki do prawdziwych perełek odzieżowych. Posłuchałem rad wielu z Was i stworzyłem produkt wprost szyty na miarę Waszych potrzeb. Do tego zawarłem w nim coś, czego nigdy nie widziałem w żadnym e-booku. A uwierzcie, widziałem ich naprawdę wiele. Będzie dużo, dużo prościej. A w dzisiejszym odcinku przeanalizujemy męskie zimowe okrycia wierzchnie. Także zapraszam Was serdecznie na odcinek. A o dacie premiery zimowej edycji Podręcznika Mężczyzny poinformuję Was w przyszłym tygodniu. Zima potrafi być nieprzewidywalna i zaskoczyć nas niskimi temperaturami. Nagle z kolorowej, choć deszczowej jesieni sceneria zmienia się w jeden wielki biegun północny. No, przynajmniej za moim oknem. Ale nawet jeśli u Ciebie nie ma aktualnie śniegu, to najprawdopodobniej jest mróz. Więc wszelkiego rodzaju przejściowe jesienne kurtki i lekkie trencze nie spełniają już swojej funkcji. I co teraz? Pora na wielkie, grube i puchowe kurtki? Nie. Zdecydowanie można połączyć elegancję z komfortem cieplnym, a także oczywiście z wygodą. I już za chwilę pokażę Ci na to kilka konkretnych przykładów. Ale moment. Ja tutaj mówię o doborze okryć wierzchnich, a może Twoim największym wyzwaniem podczas zimy jest coś zupełnie innego. Jestem bardzo tego ciekaw, dlatego podziel się tym w komentarzu poniżej tego filmu. Bardzo chętnie tego wysłucham i pomogę Ci z tym problemem. Natomiast jeśli podoba Ci się ten film, będę bardzo wdzięczny za każdego lajka, którego pod nim wrzucisz. Natomiast jeśli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, serdecznie Cię do tego zachęcam. Dzięki temu będziesz mógł być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. Pierwsza propozycja jest wprost oczywista, dlatego najprawdopodobniej już wiesz, co zaraz powiem.
Oczywiście chodzi o wełniany płaszcz. Jeśli wybierzesz go z odpowiednich materiałów, to zapewni Ci wystarczający komfort cieplny nawet podczas niskich temperatur. Dodatkowo, ze względu na swoją długość, zimne powietrze nie będzie wwiewało Ci od dołu, tak jak dzieje się to w przypadku krótkich kurtek. Natomiast teraz mała rada. Jeśli masz poniżej 175 cm wzrostu, polecam Ci decydować się na płaszcze, które są długością mniej więcej do Twoich kolan. Jeśli będą one dłuższe, to mogą zaburzyć Twoją sylwetkę i nie będziesz wyglądał w nich zbyt dobrze. Natomiast jeśli masz powyżej 175 cm wzrostu, według mnie spokojnie możesz wybierać jakąkolwiek długość, w każdym będziesz wyglądał dobrze. Kolorystycznie polecam Ci decydować się na czarny, granatowy lub kamelowy, czyli po prostu jasny brąz. Te trzy kolory zapewnią Ci największą uniwersalność i stworzysz z nimi praktycznie wszystkie stylizacje, jakie tylko wymyślisz. Jeśli masz już w swojej szafie te trzy kolory, to wtedy możesz zaszaleć i wybrać coś w ciemnej zieleni lub graficie. Ale tak jak mówię, dopiero jeśli masz tamte trzy podstawowe kolory, które są najbardziej uniwersalne. Materiał. Im więcej wełny, tym lepiej. Jeśli płaszcz ma powyżej 80% wełny, to już jest bardzo dobrze. Jeśli ma powyżej 70% wełny, to wziąłbym go pod uwagę, jeśli naprawdę dobrze wygląda i ma fajny krój, lub jeśli jest w dobrej okazji cenowej. Natomiast wszelkie płaszcze, które mają poniżej 70% wełny, nie decydowałbym się na nie. Po prostu wełna nie będzie spełniać swojej funkcji i nie będzie zapewniać Ci wystarczającego komfortu cieplnego. Jeśli chodzi o stylizację, to naprawdę świetnie wystylizujesz go do każdej okazji. Zarówno w połączeniu z t-shirtem i swetrem, koszulą, czy też golfem będzie wyglądał wprost genialnie. Masz praktycznie nieskończenie wiele możliwości. A jeśli dorzucisz do tego jeszcze jakiś fajny szalik, to w ogóle stylizacja gotowa i wyglądasz świetnie. Dobrej jakości płaszcz to jest naprawdę bardzo dobra inwestycja, zwłaszcza na początku budowania swojej garderoby. Jest to bardzo duży element, który zwraca na siebie uwagę.
Więc nawet jeśli reszta Twojej stylizacji, reszta Twojej garderoby nie jest jeszcze wystarczająco dobrej jakości, po prostu nie jest jeszcze taka, jakbyś chciał, to zainwestuj w dobry, wełniany płaszcz. Jeśli założysz go na siebie, to zakryje on praktycznie całą Twoją sylwetkę. I to on będzie przyciągał do siebie uwagę. On będzie rzucał się w oczy. A po płaszczu już na pierwszy rzut oka widać, czy jest on dobrej jakości, czy nie. Drugą propozycją również będzie płaszcz, ale zupełnie inny. Także jeśli jesteś fanem kurtek, a nie chciałbyś się na początku decydować na długi płaszcz, ponieważ nie wiesz, czy będzie Ci odpowiadał, lub nie lubisz po prostu długich płaszczy, to wybierz krótki płaszcz typu bosmanka. Świetny płaszcz, który wprost genialnie wpisuje się w klasyczny charakter męskiego ubioru. Krótki, dwurzędowy, z dużym kołnierzem, który zapewni Ci świetną ochronę od wiatru. Tutaj idealnym wyborem będzie ten w granatowym kolorze ze złotymi guzikami. Wręcz bije od niego elegancja. Jednak również te czarne świetnie sprawdzą się podczas zimy. Wybór należy do Ciebie. Wybierz ten, który po prostu dopasujesz do większej ilości ubrań w swojej szafie. Oczywiście tak samo jak w poprzedniej propozycji, tutaj też celuj co najmniej w 70% zawartość wełny. A jeśli chodzi o stylizację, również ogromna uniwersalność. Od t-shirta po koszulę. A, jeszcze jedna rzecz, o której nie wspomniałem, jeśli chodzi o poprzedni płaszcz. Zarówno bosmanka, jak i długi, jednorzędowy płaszcz świetnie będą pasowały do formalnych stylizacji z garniturem. Także jeśli nie masz okrycia wierzchniego, które świetnie sprawdza się w formalnych stylizacjach, to postaw na wełniany płaszcz. Nie możesz źle wybrać. Czy to będzie kamelowy, czy to będzie granatowy, czy to będzie czarny. Praktycznie będzie zgrywał się z każdym kolorem garnitura. Także jeśli jesteś fanem krótszych płaszczy, wybierz bosmankę. Jeśli dłuższych, to wybierz jednorzędowy płaszcz. Osobiście polecam Ci mieć oba w swojej szafie. Da Ci to ogrom możliwości. A jeśli koniecznie chciałbyś trzymać się kurtek, no to również mam dla Ciebie dwie propozycje. Pierwszą z nich będzie parka, ale nie taka standardowa z puszystym kapturem. Decyduj się na tę w bardziej eleganckiej wersji. Dzięki temu będziesz mógł dopasować ją do większości okazji. W tym przypadku decyduj się na klasyczne, stonowane kolory, takie jak na przykład granat, ciemna oliwkowa zieleń czy też czarny.
Nie wybieraj żadnych kożuszków czy też pikowanych wersji, które wyglądają po prostu tanio i nie nadają się do eleganckiego stylu. Postaw na klasykę i szukaj czegoś tak prostego, jak tylko może być. Jako że jest to kurtka, to materiałem wykonania może być poliester. Zapewni on Ci nieprzemakalność oraz szybką wysychalność. W idealnej wersji wypełnienie będzie naturalne. Dzięki temu będziesz miał zapewniony odpowiedni komfort cieplny. Osobiście nie jestem fanem łączenia kurtek z formalnymi stylizacjami, takimi jak garnitury. Uważam, że nie wygląda to dobrze. Natomiast jeśli nie masz żadnego innego wyboru, powiedzmy jesteś postawiony pod ścianą, to ewentualnie możesz założyć tego typu kurtkę w połączeniu z garniturem. Ok, mieliśmy długi płaszcz, krótki płaszcz, długą kurtkę, no to teraz pora na co? Oczywiście na krótką kurtkę. Tutaj polecam Ci pikowaną, ale nie w wersji jesiennej, tylko ocieplanej zimowej. Szukaj wypełnienia naturalnego, zapewni on Ci wystarczający komfort cieplny. W tym przypadku najbardziej uniwersalną propozycją, którą polecam Ci na pierwszy zakup, będzie ta w kolorze granatowym. Wybieraj przeszycia w romby, czy mniejsze, czy większe, nie ma to aż takiego znaczenia. Ale w porównaniu z przeszyciami poziomymi wygląda to o wiele, wiele lepiej, bardziej elegancko i mniej casualowo. Materiałem zewnętrznym, jako że jest to kurtka, to najprawdopodobniej będzie poliester. Ale jest to ok. Jak już tłumaczyłem w poprzedniej propozycji, poliester w przypadku kurtek jest jak najbardziej akceptowalny, spełnia swoją funkcję i dobrze służy. Natomiast jeśli chodzi o tego typu krótkie, pikowane kurtki, połączyłbym je z casualowymi stylizacjami, z t-shirtem, swetrem, polówką, koszulą, ale unikałbym używania ich do formalnych stylizacji, zwłaszcza tych w połączeniu z garniturem. Nie będzie wyglądało to dobrze. Ok, a więc mamy 4 propozycje. Dla każdego coś dobrego. Więc niezależnie od tego, czy jesteś fanem długich okryć wierzchnich, czy krótkich, czy płaszczy, czy kurtek, znajdziesz coś dla siebie. Nie zapomnij jedynie o poinformowaniu mnie w komentarzu, jakie jest Twoje największe zimowe wyzwanie, jeśli chodzi o ubiór.
Tak jak wspomniałem, jestem tego naprawdę bardzo ciekawy. Także wstrzymaj się z zakupami, bo otrzymasz ode mnie najlepsze linki, jakie tylko istnieją. O dacie premiery edycji zimowej podręcznika mężczyzny poinformuję Cię już w przyszłym tygodniu. Wprost nie mogę się doczekać, aż zobaczysz efekty mojej pracy. To wszystko na dziś. Dzięki, że tu ze mną jesteś. Trzymaj się i do zobaczenia.